Cześć wszystkim, z tej strony Keczup Łagodny. W dzisiejszym odcinku gramy no z Dirtem.
Z Dirtem.
Chcę powiedzieć, że gramy z Dirtem. I gramy sobie w Stumbla. I w, w Brawl Stars.
Brawl Stars.
I trafiłem tego. No. Bustera. I chciałbym... Będę miał Edgara teraz. Tak to jeszcze trafiłem B. Potem będę miał Pam, Pam, Piper lub, lub Groma. I którego będę miał wybrać? Piper?
Piper jest najlepszy.
No nie wiem.
Bo ona może skaczeć. Skakać.
Ale z bliska słabo zadaje, a z daleka bardzo daleko. Dobra, będę sobie brał Piper. Zagramy sobie w moje mapki może. Piper. Dobra, no będziemy zbierać na to tysiąc tego. piętnaście bitw trzeba z Busterem. Weźmiemy ten. Weź knockout.
Poczekaj. Jaki knockout?
Tobie B S się nie chce włączyć? Masz w sklepie, człowiek. Aha, ty nie masz knockouta, okej.
Hmm.
Ty nie dostałeś tego za darmo, tego, tego.
Dostałem.
Nie, nie miałeś tego, co ja.
Brałem.
Brałeś już? Mhm. Jakbyś brał, to byś miał tego pięćset.
Nie, chyba mniej.
Nie, każdy miał raczej. Dobra. Walić. Masz tutaj jakąś nowość. Dobra. Będziemy sobie musieli zagrać w ten... W duo. Dobra, graj.
Ewa!
No jak mamy Bustera tutaj pięknie, to jest Essa, no nie? Może dzisiaj wrócimy jeszcze z Stumbla. O, graj!
Nie mogę.
Jak nie mogę. A. Spoko. Dawaj ich. Co to było? Jak to było easy. Mam ulta. Mam sus liczbę. Czemu ja to tak głupio użyłem? No co tutaj? A, jak tutaj dirt. Dobra. Tu gdzieś idź sprawdź tam. Ja idę górę. Miałeś sprawdzić te krzaki tam. Dobra, na górze już raczej go nie będzie, ale... Ale mo... Jest?
Nie, raczej nie.
To mnie prowadzi tam. Tu. Jest ktoś?
Nie.
Albo nie, to jest tu.
Idę tutaj. Ej, dobrze mi wykryło ich.
Jak to ci wygląda?
Bo strzelałem i po prostu strzelało w tą stronę, to ja w tą biegłem.
Szybko! Uważaj!
Ale głupiego, głupio tego ulta. Stracił tylko ulta ten typ. Może dzisiaj jeszcze nagramy Stumbla. Nie, nie graj ponownie, nie graj ponownie, nie graj.
Nie wiem.
Nie graj. No i musicie teraz czekać. Dobra, już mamy. No i dostaliśmy tutaj nasze rzeczy. I mam, patrz co mam.
Ja dostałem pięćset osiemdziesiąt pięć.
To od Bustera.
Nie.
Ja mam cztery, cztery, cztery.
Tak. Ja mam pieniędzy sześć, dziewięć, dwa, jeden.
Dobra, ja miałem sześć, dziewięć, coś tam H P.
To jeszcze nie mam nity? Mam nitę.
I ta jest rzadka, człowieku.
Nie mam.
No to ją masz. Masz tu jakąś nowość i ty tym w ogóle nie grasz, Jackie. Masz Rosę nową, masz Jackie nową, masz nowego Broka. Czemu ty tym nie gra, nie grasz?
Gram wrogiem.
No to graj Brokiem. Ja sobie ulepszę Bustera. Ale dostaliśmy do niego w ogóle odznakę. Czy ja tą odznakę mam? Tak. Teraz mam wybraną. Dobra, gramy.
Czekaj.
Mhm. Uuu, zimno mi jest. No jest tak zimno, naprawdę. Dobra. Dobra. <laughs> Gramy. Bo nas wywaliło z gry. Dlatego musiałem zatrzymać. Bo on wyłączył a wyjście.
<laughs>
I się nie dało w ogóle dołączyć, dlatego się śmiejemy. Są lepsze osoby.
Buster! Buster!
Co?
Ośmiobitowiec tam jest. Tam jest Buster i osiem, ośmiobitowiec.
Zabił cię?
Ośm, ym, ten Buster mnie zabił. Za tobą jest.
O! Bibi.
Uważaj!
Bibi. Dobra, widziałaś to? Miałem farta.
Zabiłeś wszystkich?
Większość.
Trzeba iść w stronę Nita.
Uważaj, no gdzie ty lecisz? Nieźle, postawiłem mu... Dobra, ult się straci.
Chyra mnie jakaś zabiła.
Mnie też, prawie. Ta hydra jest hydrą. Ona wkurza.
Dwa, jeden, zero.
Ona jest chytra.
Dobra gra.
Szybko chodź za mną. Ta...
By. Widziałem kogoś tam.
Czemu tam pisało, że legenda chyba? Uuu! Dobra, to jestem ja.
Wow. Dawaj we mnie, no strzelaj, strzelaj, strzelaj. Ej, wiesz, że prawie bym go zabił. Dawaj, poczekaj, nie, nie idź, nie idź, nie idź. Teraz.
Lejemy papę.
Dobra, dawaj, jak tutaj teraz rozwaliłeś tą ścianę, to jest, jest po nim, jest po nim już.
No zobacz, jak to rozerwało.
Tam jest.
Ma A. Czekajcie.
Piszczuch. Mar... No ale dobrze nam poszło.
Gramy podobnie?
Ej, w ogóle Antek, Antek wszedł.
No albo i nie.
Dobra, to był mój brat. Chciał się spytać, co robimy. Nie będziecie tego uważali za zepsuty film, chyba, no nie? No, nie będą, tak?
No.
No.
Biorę El Primo.
A grałeś nim w ogóle?
Rzadko.
Mhm.
Ulepszam sobie gdzieś.
A którą masz rangę na El Primo?
Mm. Mam.
Wiesz, ile mam...
Wow.
Ej, wiesz ile pucharków zdobyłem?
Wow, znalazłem, dostałem gadżet.
O, super. Mhm.
To jest wolne.
Pa- patrzcie, ile wbiłem na ośmiobitowcu. Bez tej czwórki. sześćdziesiąt. Mhm, dobra. Na kim najwięcej wbiłem? Na tym, na grif?
Ośmiobitowców.
Nie. Ej, bez kitu na, na Shelly najwięcej wbiłem level.
Pokaż.
No na Shelly pięćset dwadzieścia osiem koronek. Dobra.
Co wybrać? To, ten gadżet, czy drugi gadżet?
Ten, bo tutaj walnie tymi. To jest... Tak, to jest gadżet. Poczekaj.
Nie!
Dobra! Wziąłem wyjście szybko. Wybierz z tego. Dopiero teraz. Uf, uf.
Jezus Maria.
Bym cię zabił. Szkoda.
Nie lubię Broka.
Brock. A lubisz Bustera? Grasz czy nie?
Nie grałem nawet.
Oni cię z- zaraz zabiją. Dobra już. Grasz. Ten grać się no już nauczył, mówię, Boże.
Dobra, wiesz co to robił?
Wystraszyłem się, a ty?
Nie. Ja wiedziałem, co się stanie.
Skąd wiesz?
No bo miałem kiedyś takiego, mam takiego kolegę, który ma ten gadżet.
Chciałeś?
A jak jest taki meteoryt, to znaczy, że leci meteoryt. Zabiłeś ją?
Nie.
Jezus! No jak mogłeś jej nie zabić? Ona tu idzie, ten... Nie!
Ten badajczyk. Pomogę ci.
Dobra, widziałeś, jak ja miałem farta? Dobra, spoko, słuchajcie. Musicie zostawić oczywiście subika, bo... Walić psa.
Dobra.
Edgar tu leci. Uciekaj.
Widział moje pięści.
Bonnie. Ryczy. Ale nie idź do niego!
Może teraz go zabić. Chociaż na coś się przydaje.
Ty?
No.
No nie wiem. No sam się zabił, no nie?
Killer!
Kto?
Ten, ten!
Ty?
No jaki ty?
Co się odwaliło?
Zabiła mnie. Ty, ty ją zabiłeś, ona mnie zabiła.
A ja ją zabiłem.
<laughs>
Patrz, ile pucharków wbiłem. O jednego więcej. Była zła liczba.
Niedobra liczba. Niedobra.
Dobra. Co? No i? Fajnie.
Mam trzysta siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt. Dobra. Aha. Czyli ile mam do tego zadania w ogóle? Jeszcze muszę mieć siedem killi. No graj.
Co tu wybrać?
Masz tam Edgara? No to bierz Edgara!
Mam. O.
No bierz tego Edgara! Czemu ty bierzesz Barleya?
No właśnie.
A wiesz, że Barley jest najsłabszym skinem w całej grze?
Czemu?
Nie ma dżemu.
Dlaczego?
Bo nie ma dżemu.
No to się nie limuje już.
Czemu? Bo nie ma dżemu.
Dlaczego powiedziałem? Ktoś mnie ogląda właśnie.
Ktoś mnie ogląda.
Mnie też. Pewnie Michał.
Uważaj!
Wiem.
Zabiłem go!
Serio to durna karta.
Nie umiem grać Edgarem.
To gra jakimś innym. Dobra.
Hmm.
Ale to jest... Wziąć pok tak. Po co takie słabe bierzesz?
Mam lepszy.
No masz. Masz bardzo rzadkie. Jackie na przykład.
Jackie.
Jack. No Jackie się mówi. Mhm. Nie bierzecie mi tego.
Edgar.
Kajmon. Hej.
Uważaj. Za tobą Rosa.
Nie! Siema Kuba, nara Kuba. Dobra.
Walić. <laughs>
To to będzie jeden, dawaj. Dwa. Dobra, lecimy. Lecimy z tym koksem, lecimy z tym koksem.
Co to jest?
Śmiesz się jak Przemek Kucyk.
To to jest.
Taki Przemek Kucyk. To jest ten Colt.
No nie, jeszcze...
Ej, się the idol, idol, they the idol, idol.
Włączyłem ten telefon.
Serio? To szybko, bo cię wywali zaraz. <laughs> Ekran. Zjadłbym kanapeczkę.
To.
Ja.
Myślisz, że... Co to było? Ale z czego się śmiejesz w ogóle?
Mój nos.
Pokaż. Gdzie?
Że co?
No? Co dostałeś? A czemu ty tego nie odbierałeś? No to się wciska, patrz. Czemu ty tego nie odbierałeś? Poczekaj, muszę coś sprawdzić. dwieście dziesięć, tego muszę mieć pięćset i będę miała albo albo Lole, albo Kieła, albo Asha, Buza, Koletkę i Serge'a. Kogo będę miał wziąć? Wezmę chyba Asha. Wezmę Asha, tak?
Mhm.
To będę brał Asha. Po co ci ból? Damy kupę ból. Nagrywam jeszcze dzisiaj Stumbla, okej? Okej, graj. Już cię zrespiło, już cię mogą zabić. Po tej rundzie i kończymy. No, nie mogę, nie mogłem chodzić. sześć dziewięć masz H P. Ej, no nie mogę łazić. No nie. Nie mogę chodzić. Jakie... Nie mogę chodzić. Ej, no. Nie można. O.
Przegrałem.
Bo tu, tu, tu jest legenda.
Trzeba się wycofywać? Nie.
Ła! Co jest?
Respiłem się! Jakie szczęście!
Szczęście. Po prostu wielkie to twoje szczęście.
I wielka.
Słuchajcie, to będzie dzisiaj na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to wbijacie na mój kanał, a ja was żegnam. Pa.